Cześć, witam Was kochani na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj podsumuję tutaj na swoim kanale kolejkę Ekstraklasy. Powiem Wam tyle, że było bardzo ciekawie, zresztą o czym wszyscy wiecie. Faworyci w tej kolejce przegrywali. Gdyby ktoś obstawił 4 mecze, to za 10 zł mógł wygrać ponad 2000, bo wszystkie drużyny z czołówki swój mecz przegrały. Przegrała cała czwórka. Jedynym klubem, który zagrał trochę lepiej, to była szczecińska Pogoń, która doszosowała punktowo do Legii i Cracovii. I tak to właśnie, taką właśnie to mieliśmy kolejkę. Wszystko zaczęło się w Mielcu, gdzie tamtejsza Stal podejmowała mistrza Polski Jagiellonię Białystok. Mecz zakończył się wynikiem 2-1, pomimo że Jaga stwarzała sytuację, nie potrafiła ich przełożyć na bramki. Mielczanie zagrali w tym meczu bardzo dobrze, zwyciężyli, no i zasłużenie wygrali, po prostu starali się wybijać Jagę z uderzenia, dobrze bronili, dobrze przesuwali, no i Jaga po tym, jak w pierwszej kolejce tej rundy oczywiście zwyciężyła wysoko, tak teraz była po prostu bezradna, chociaż tak jak mówię, objęła prowadzenie w tym spotkaniu, ale wynik był jaki był. No i porażka Jagiellonii to zapowiadało już, to była już pierwsza sensacja. Potem Pogoń podjęła Górnika Zabrze. Powiem Wam szczerze, że byłem zaskoczony postawą portowców. Bardzo dobry mecz Kamila Grosickiego. Całkiem dobrze się Grosik tutaj prezentował, zdobył dwie bramki. No i trochę się zdziwiłem, że Górnik nie odpowiedział żadnym trafieniem. Porażka dość taka spektakularna, aż 3-0 tutaj właśnie z Pogonią Szczecin. Tym razem drużyna Jana Urbana nie spełniła pokładanych w nich nadziei, chociaż było wiadomo, że ten mecz nie będzie łatwy, to jednak liczyłem tutaj bardziej na to, że górnicy potrafią stworzyć więcej sytuacji. Mecz też pomiędzy Radomiakiem a Śląskiem, powiem Wam, nieciekawe widowisko. Widać dwie drużyny, które w sumie, znaczy nieciekawe Tak dla widza, który nie jest po prostu zainteresowany ani jedną, ani drugim zespołem, ponieważ tak naprawdę to można powiedzieć, że było ciekawie. 1-1, długo, długo Śląsk prowadził, ale Radomiak zdołał wyrównać. No i w sumie ja uważam, że w tym meczu nie było zwycięzcy, znaczy wiadomo, był remis, ale chodzi mi o to, że nikt nie może się czuć tutaj wygrany, przegrany, że raczej, przepraszam, że raczej te obydwie drużyny mogą mówić o tym, że są przegrane. Z perspektywy Śląska Wrocławskiego no to już nie wygląda naprawdę dobrze, bo wrocławianie zajmują ostatnie miejsce, teraz zdobyli raptem jeden punkt i przy innych układach meczów, czyli przy tym, że tym razem to dół tabeli zwyciężał, po prostu sytuacja klubu z Wrocławia jest coraz trudniejsza i chyba można już naprawdę pomarzyć o tym, aby się utrzymać w PKO Ekstraklasie, bo te straty są coraz większe. Na dzień dzisiejszy wrocławianie do bezpiecznego miejsca tracą punktów 8, ale jak wiemy, przed nami mecz Puszczy z Zagłębiem. Jeżeli padłby tam remis, to ta strata będzie już wynosiła 9 punktów. No i myślę, że wrocławianie będą w bardzo, bardzo trudnym położeniu. O mało, niewiele wrocławianom brakowało do tego, aby dowieść ten wynik, bo dopiero stracili bramkę w doliczonym czasie gry. Doszło też do spięcia pomiędzy zawodnikami wrocławskimi. No myślę, że tam powolutku wkrada się też nerwowość, co przekłada się i na wyniki tego zespołu na boisku. No a Radomiak, remisując ten mecz, jeszcze jest wciąż przed strefą spadkową. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało po meczu Puszczy z Zagłębiem. Raków Częstochowa przegrywa u siebie z katowicką Gieksą. GKS po raz kolejny udowadnia, że walczyć potrafi, że Beniaminek nie przestraszył się Częstochowian, zagrał całkiem przyzwoite spotkanie, zwyciężając 2-1, zwłaszcza druga bramka bardzo ładna, po ładnym rozegraniu, uderzenie Kowalczyka, no i Raków pokonany. Raków od kilku meczy nic wielkiego nie gra i tutaj też myślę, że nie można się tłumaczyć tym, że trener Papszun nie miał czasu, aby sobie tą drużynę ułożyć, bo myślę, że już tego czasu miał dosyć. Po prostu Raków gra zbyt wolno, wyprowadzając ataki. Myślę, że liga też się tego nauczyła. Ten atak pozycyjny po prostu jest zbyt wolny. Wydaje mi się, że gdyby Raków zagrał bardziej żył z przodu, to ta sytuacja mogła być lepsza.
Wiadomo, Raków przegrywał 1-0, odpowiedział bramką Ivi Lopeza. No, oczywiście Ivi Lopez to jeden z czołowych zawodników, chociaż wiadomo, że jest on też daleki od swojej nominalnej formy. No ale dostał piłkę, uderzył, wpadło. No ale cóż z tego, skoro za chwilę Gieksa i tak zdobyła bramkę. Jeszcze w międzyczasie mieliśmy, prawda, rzut karny, gdzie tutaj bramkarz drużyny z Częstochowy wybronił. No, na razie Raków jest taki bezbarwny. Gra tak, no, czasami w meczu zdarza im się fajnych 15-20 minut, kiedy muszą coś zrobić, tak jak i w tym spotkaniu, kiedy musieli gonić, no to grali trochę szybciej, przyspieszyli tą grę i myślę, że gdyby Raków grał właśnie tak szybciej, to i wynik mógłby być inny, a tak po prostu katowiczanie przeczekali ten moment ataków Rakowa, wrócili spokojnie do gry, no i Beniaminek z Katowic zasługuje na uznanie w tym spotkaniu. Piast ograł warszawską Legię 1-0 i następna drużyna z czołówki tutaj poległa w Gliwicach. No i cóż, no i też Gliwiczanie może nie grają wielkiej piłki, no ale mecz zwyciężyli. Legioniści przegrali, nie zaczęli w ogóle, Legia nie zaczęła tej rundy dobrze, bo w dwóch meczach zdobyła raptem tylko jeden punkt, bo pamiętamy, że tydzień temu zremisowała raptem z kielecką Koroną. A ta Korona właśnie ograła drużynę Motoru Lublin u siebie 1-0. Jest to ważne w kontekście utrzymania, ważne zwycięstwo. Także tutaj Korona znowu się troszeczkę przybliżyła do tego utrzymania. Oczywiście w tym momencie jest bardzo ciężko powiedzieć, czy Koronie się to uda, czy też nie, ponieważ tych kolejek jest jeszcze, jak wiemy, sporo, a no, ta przewaga wcale nie jest nad tą strefą spadkową jakaś bardzo, bardzo wielka, ale na pewno były to ważne punkty dla drużyny z Kielc. Łódzki Widzew zremisował z Cracovią, mecz dość wyrównanych dwóch drużyn. Pierwsza połowa bardzo ciekawa, intensywna i myślę, że to tak można było przewidywać przed tym meczem, że tu może paść remis. No i tak się też skończyło. Łodzianie remisują, Cracovia również zdobywa punkt. No i spotkanie niedzielne Lechii z Lechem, kiedy wydawało się, że Lech, który przejechał się po Widzewie wysoko, pewne zwycięstwo, bardzo ładna gra w tamtym meczu. No tutaj przegrał 1-0 i powiedzmy sobie szczerze, nie ma co ukrywać, Lech grał bardzo bardzo słabo w tym meczu. Nawet gdyby, bo wiadomo też, że w 14 minucie już grali w dziesiątkę po błędach środkowego obrońcy i dwóch żółtych kartkach, ale myślę, że nawet gdyby Lech grał w tym spotkaniu z Lechią w 11, przepraszam, najmocniej w 11, to tego meczu by nie wygrał. Lechia była naładowana, to Lechia wyglądała właśnie jak Lech, który ograł wtedy Widzew. Tak tutaj teraz to Lechia była tą drużyną dominującą. No i jeśli patrzeć tutaj właśnie w kontekście kibiców Lechii, mogą się oni cieszyć, bo to zwycięstwo jeszcze wciąż tutaj daje nadzieję na utrzymanie, prawda, bo ta strata się zmniejszyła po tym pokonaniu poznańskiego Lecha. No a Lech, gdyby zagrał tak jak powinien, czyli gdyby wygrał, mógł tutaj sobie dopisać kolejne 3 punkty. Ta przewaga Lecha by wtedy była większa, dużo większa, ponieważ już by to było aż 7 punktów nad zespołem z Częstochowy, nad Legią czy Cracovią, Pogonią wzrosłaby ona do 10. I kto wie, czy też Lech na ten mecz nie wyszedł właśnie z takim nastawieniem, nie dopisał sobie tych 3 punktów już przed meczem, a tutaj okazało się, że sytuacja jest zupełnie, zupełnie inna. No, ale cóż, tak to przebiegało. Oczywiście dla kogoś, kto by oglądał tą pierwszy raz, przepraszam, pierwszy raz chciałem powiedzieć, kto by oglądał pierwszy raz naszą PKO Ekstraklasę, sytuacja mogłaby mu się wydawać dziwna, prawda, że faworyci przegrywają te spotkania z drużynami niżej notowanymi. Jednak dla tych, którzy śledzą tą naszą Ekstraklasę tak na co dzień, to wiedzą, że takie kolejki się już zdarzały i było tak też podobną sytuację już mieliśmy, kiedy to Jaga właśnie przegrała wtedy w Mielcu. No, nie pamiętam innych wyników, ale było też tak, że w którejś z kolejek właśnie, że cała czołówka też dostała w łeb, tak jak i w tej kolejce. Nikt po prostu nie wykorzystał potknięcia rywali. A więc podsumowując już ten odcinek, Lech prowadzi, jest oczywiście liderem nadal, ma 41 punktów, ale dziwne, żeby było inaczej, skoro cała czołówka przegrywa. Czyli druga jest Jaga i trzeci Raków. Tutaj się też oczywiście nic nie zmienia. Po 38 i 37 punktów. Legia Cracovia i Pogoń po punktów 33. Najlepiej do tej pory punktującymi klubami w PKO Ekstraklasie w tych dwóch kolejkach Co może być trochę dziwne, jest szczecińska Pogoń borykająca się, wiemy z jakimi problemami, ale być może jest to tak, że czym w klubie jest gorzej, tym zawodnicy więcej dają z siebie. I Pogoń do tej pory na razie dwa mecze, dwa zwycięstwa, bilans bramek 4-0 i ma już 33 punkty, ma tyle samo co czwarta Legia i piąta Cracovia. A drugą drużyną, która też do tej pory najlepiej punktuje, jest katowicka Gieksa, która również zdobyła 9, czym awansowała na pozycję ósmą, wyprzedzając Motor, no i będąc w tym momencie najlepszym beniaminkiem PKO Ekstraklasy. Widać, że tutaj jednak te beniaminki sobie całkiem nieźle radzą, jak Gieksa, tak i Motor. No i teraz, moi drodzy, też strefa ta spadkowa, tak jak mówię, za niedługo zacznie się mecz pomiędzy Radomiakiem a Zagłębiem, więc, przepraszam, Puszczą a Zagłębiem, więc to będzie bardzo ważny mecz, myślę o 6 oczek. Jeśli któraś ze stron ten mecz wygra, przeskoczy w tabeli na pewno Radomiaka. Jeżeli padnie remis, to nie będziemy mieli zmian w tabeli. Gdańska Lechia tych punktów zgromadziła po tym zwycięstwie 18, co może tchnąć, tak jak mówię, nadzieję na utrzymanie się, ale o to nie będzie wcale prosto ani łatwo, bo jedna jaskółka wiosny nie czyni. Oczywiście to zwycięstwo na pewno jest bardzo, bardzo cenne. No i zwiększyła też przewagę nad wrocławskim Śląskiem, który zamyka tą tabelę z dorobkiem 11 punktów i myślę, że we Wrocławiu no naprawdę jest już bardzo, bardzo trudna sytuacja i nie jestem aż takim dużym optymistą, żebym uwierzył, że nagle Śląsk zacznie bardzo dobrze punktować i będzie w stanie się utrzymać. Będzie to zadanie ekstremalnie trudne dla wrocławskiego klubu, a tym bardziej, że mówię, no wiadomo jak to jest w takich momentach, kiedy jesteś na końcu, kiedy przegrywasz i jeszcze dajesz sobie takie praktycznie wygrany mecz, no remisujesz ostatni, prawda, ale większość meczy przegrałeś, gdzieś potrzebujesz tych punktów, a tutaj w takim momencie jeszcze to pada bramka wyrównująca, która cię w sumie dobija i rozbija też troszeczkę morale drużyny. Zobaczymy, jak to się będzie dalej kręciło, ale myślę, że Śląsk się przed spadkiem nie uchroni. Co do Lechii pewności nie mam, bo tak jak mówię, też jedna jaskółka wiosny nie czyni, więc może pójść to jeszcze w dwie strony. Zobaczymy, jak będzie, mówię, wyglądała dzisiaj Puszcza i Zagłębie.
To też ciekawe według mnie spotkanie. No a też Radomiak nikogo nie zachwyca swoją grą, więc tutaj bym się nie zdziwił, gdyby za chwileczkę się to nie pozmieniało i na przykład zespół z Radomia znalazłby się w strefie spadkowej w najbliższych kolejkach, ale jak będzie, to o tym się już przekonamy w późniejszych, po rozegraniu następnych kolejek. Na razie najlepiej, tak jak już wspomniałem, punktuje Pogoń i punktuje katowicka Gieksa. Zobaczymy, walka jest oczywiście też w czołówce, prawda? No, oczywiście po tych dwóch zwycięstwach Pogoni też bym nagle nie popadał w hura optymizm, że Pogoń już doszusuje tutaj na przykład do trzeciego miejsca i będzie walczyła o puchary. No jeżeli by się tak stało, byłoby to przynajmniej dla mnie duże zaskoczenie, ale no na razie Pogoń zaczęła dobrze. No i zobaczymy, jak będzie się prezentowała w kolejnych meczach. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmiki na moim kanale Marko Polska Piłka. Podzielcie się też swoimi opiniami po tej kolejce w komentarzach. Lajkujcie, dawajcie suby dla kanału. No a ja oczywiście będę nagrywał kolejne filmiki.